Na amerykańskim rynku pracy kolejne dane szokują. Tym, w tym tygodniu okazało się, że przybyło ponad sześć i pół miliona nowych bezrobotnych w Stanach, a jeżeli do tego dodamy poprzednie trzy miliony trzysta tysięcy, które były jeszcze tydzień temu, no to wychodzi nam ponad dziesięć milionów nowych bezrobotnych w zaledwie dwa tygodnie. To trochę tak, jakby stopa bezrobocia w Stanach raptem skoczyła do dziesięciu procent. No i jest to absolutnie rekordowy odczyt w skali ostatnich czterdziestu do pięćdziesięciu lat. Takiego nagłego zatrzymania amerykańskiej gospodarki nie było jeszcze nigdy. I w sumie największe zagrożenie jest w tej chwili takie, że kolejne branże zaczną odczuwać brak przypływu pieniędzy, bo przecież ci bezrobotni przestali gdzieś pracować, nie otrzymują wynagrodzenia, a w związku z tym też płacenie rat kredytowych lub też jakiekolwiek zakupy zostają odłożone lub też wstrzymane. Wniosek stąd jest jeden: dla amerykańskiej gospodarki na razie sytuacja z koronawirusem nie jest najgorsza. Najgorsza jest sytuacja, że w tej chwili praktycznie rzecz biorąc cała amerykańska gospodarka zderza się z betonową ścianą, co doskonale widać na tym wykresie, który pokazuje właśnie, jak ta ściana gwałtownie urosła. Jedna dobra informacja z tego wszystkiego jest taka, że najgorsze dane z amerykańskiego rynku pracy raczej są już za nami. Kolejne tygodnie powinny pokazywać oczywiście dalej rosnące bezrobocie, tyle tylko, że już nie na tę skalę i nie tak gwałtownie, jaką widzimy w tej chwili. A więc jest to swego rodzaju nadzieja dla rynków. Na tym wykresie widzimy, jak odpływał kapitał z rynków wschodzących. Ten odpływ jest iście rekordowy i to nie tylko w swojej skali, ale także w porównaniu do poprzednich kryzysów. Blisko sto miliardów dolarów gwałtownie i szybko wyparowało z rynków wschodzących, kierując się do bardziej bezpiecznych przystani. To oczywiście fatalna informacja, ale przynajmniej skala spadku i ostatnie zatrzymanie tego uciekania kapitału z rynków sugeruje, że inwestorzy na rynkach wschodzących, w tym między innymi w Polsce, mogą mieć przynajmniej na chwilę spokój, bo już najbardziej paniczna ucieczka kapitału jest za nami. To przynajmniej dobra informacja. Zagranica sprzedawać już tak szybko nie będzie. Skoro zagranica nie sprzedaje, to może jest już okazja do kupna, bo kiedyś kupi. Niektórzy inwestorzy mogą spojrzeć na ten wykres, który pokazuje cenę do wartości księgowej. To taki znany wskaźnik na rynkach, który co do zasady, jeżeli jest poniżej jedynki, to znaczy, że jest tanio. Powyżej jedynki znaczy, że jest trochę drożej. Obecnie, jak możesz zobaczyć, wskaźnik ceny do wartości księgowej na warszawskim parkiecie spadł do poziomów praktycznie niewidzianych od ostatniego kryzysu.
Tyle tylko, że chcę, ja chciałbym Cię delikatnie przestrzec. Co do zasady w normalnych czasach byłaby to okazja, ale w tej chwili inwestorzy wyceniają, że dużo tej wartości księgowej w firmach po prostu może zniknąć wraz z zatrzymaniem się całej gospodarki. Zatem tak niskie wskaźniki, nawet tak popularnych wartości jak cena do wartości księgowej, niestety nie oznaczają, że teraz jest tanio i jest okazja na zyski.